E, tą, bo tak wleciałem.
Borys wrócił z dworu. Co się dzieje, Borys?
Mam drzazgę.
Drzazgę masz?
Aha, tutaj. Widzę jak to... Tutaj, miałem tutaj gdzieś drzazgę, jak tutaj miałem gdzieś, ale ja nie wiem jak, ale zrobiłem z moimi...
No.
Tak sobie zrobiłem. Ale kurde, krzyczę jak dziewczyna.
Dobrze już. <laughs> Bo jesteś spanikowany. Poczekaj, Borys, trochę.
To chyba mój trzeci raz, ja pamiętam, że miałem
Co, potrzebujesz pomocy?
Światło bym potrzebowała pewnie.
drzazgę.
No to daj telefon. Borys, spokojnie, to tylko mała drzazga.
No jest.
Aj!
Dobra, to tym kończymy, bo Borysek normalnie się boi drzazgi. Cykorek.
A.
Cześć. A my tutaj jedziemy, słuchajcie, dzisiaj przepiękna pogoda, osiemnaście nawet mi pokazuje. Jesteśmy po obiedzie. Wczoraj też nie byliśmy. Emil tam na swoim kanale, że jedziemy do restauracji. Ja mówię, no może pojedziemy, ale miałam ryby wyciągnięte. Mówię, zrobię obiad z ziemniakami, z surówką, także był. Dzisiaj też jesteśmy po obiedzie i właśnie jedziemy ze znajomymi. Oni jadą drugim samochodem swoim, no myślęcinka, na taki właśnie wypad, żeby trochę pochodzić. Dzieciaki na hulajnogach pojeżdżą. Tam fajnie właśnie można spędzić czas, również aktywnie. My na spacerek, z nami jest Borys z tyłu, Emil siedzi tutaj i...
Siemano i dziękuję, że mogłem w końcu się odezwać. <laughs> Czyli to jest takie przyzwolenie razem my z Borysem.
Ej! A ja tutaj e, mam depresję.
Jaką? Opowiadaj o niej.
E, depresja siedzi z Maksiu.
No, fajna, też bym chciał mieć taką. Jakoś takie fajne depresje mi nie chcą łapać.
Dobrze, i tutaj gdzieś, Kasia gdzieś też pewnie zaparkuje sobie, tu albo tu.
Po Arasa podjechaliśmy jeszcze.
I, tak, jeszcze Arek z nami też będzie jechać.
A raz, a raz, a raz.
No, także taki wypad dzisiaj niedzielny. Niestety na moim kanale Emil dzisiaj też się pojawi. <laughs> Niestety, niestety się śmieje. No musiałam go zabrać, słuchajcie, bo to wypad rodzinny, także...
Jak pieska. Musiałam go zabrać. Jak drugi piesek. Widzicie? Ja nie mam nic do powiedzenia u niej.
I Maksiu ma depresję.
<laughs> Tak, no na pewno. No ale jeszcze rolki wzięliśmy, także albo Borys będzie śmigać na rolkach, albo nawet ja założę. Zobaczymy. Poczekamy teraz. Emil, dzwoniłeś do Arka?
Już dawno.
To gdzie on jest?
Obija się.
Picuje się.
<laughs> Tego, M T S-a zakłada.
Czy jak to tam się... <laughs> Dresik. No, także słuchajcie, no i, i tak to u nas właśnie dzisiaj w niedzielę wygląda, tak spędzamy. Ja wam pokażę, tam jest bardzo fajnie. My już byliśmy kiedyś, nie wiem, czy wam pokazywałam, właśnie jak jest piękna pogoda, to fajnie tam się wybrać. Mm, teraz będziemy trochę częściej, jak właśnie niedziela jest wolna, także można sobie tak właśnie w taki sposób się zrelaksować i wypocząć.
Tak, albo nad wodę.
No, nad wodę jak już, jak już będziemy mogli się kąpać, tak, jak już,
Aras idzie. Aras idzie.
Gdzie?
Prima aprilis.
jak już będzie ciepło. <laughs> Prima, prima aprilis był dawno, nie?
Prima aprilis.
Dobrze, słuchajcie, to my czekamy, odezwiemy się, jak już będziemy w sumie na miejscu, chyba że tutaj jeszcze jak Arek przyjdzie, to jakąś taką pogawędkę sobie tutaj utniemy <laughs> i najwyżej się może jeszcze podłączymy. Na razie Emil wyłącz, tak, bo czekamy.
No dzwonię do niego, co on tak się guzdrze w sumie. Jak nie chcesz mówić, ja zawsze mogę mówić.
<laughs> Czekaj, ja już sobie tutaj
Z Borysem. No jo.
<laughs> schodzi, także no.
No dobra. Misiu, to może ja w sumie ci zadam jakieś pytanie.
Mi jakieś pytania? Jakie?
<laughs> Żartowałem tylko.
Poczekaj, bo Krzysiu tutaj ten
Na serio?
przejedzie autem?
Borys, zadaj mamie pytanie.
Przejedzie ten koleś?
Um, um, e,
Jezus, do mamy nie masz żadnego pytania?
dlaczego świnka poszła e, po mleko?
Dlaczego <laughs> świnka poszła po mleko? Nie wiem.
E, bo on był tatą i chciał zostawić dziecko.
<laughs> No to na razie.
Pa, pa, pa.
Ta, ta, takie, takie tutaj głupotki.
Jak tata zrobi to jeden raz do mnie.
Słuchajcie, tam ktoś w moim komentarzu napisał jakiś tam zakład sobie wymyślił. E, <laughs> nie o mnie, ale poczekaj, kto tam był?
Zakładają się o ciebie już?
Nie chcę teraz powiedzieć sierżant coś i nie wiem na początku. Dobra, nie będę tutaj e, teraz mówić, ale chodziło o zakład, że czy się wprowadzimy tam chyba, nie wiem, na początku września czy jakoś tak. Ja już wam pisałam, słuchajcie, my się nie wprowadzimy, jak myślałam, że się wprowadzimy, znaczy miałam taką nadzieję, że uda nam się wprowadzić we wakacje, jednak wiadomo, jest bardzo dużo przed nami roboty i, i to nie wypali, no ale tak myślę, że późną jesienią Na pewno, tak, znaczy na pewno, nie mogę wam gwarantować, że na pewno, ale tak marzy mi się już, żeby to było na święta. Jeśli nie na wakacje, bo, bo tak nie, nie damy rady, to żeby na te święta nam się udało.
A marzenia matką
Już. <laughs> Głupich. <laughs> Marzenia się spełniają. Zobaczymy, jak to u nas będzie. <laughs> Już leci też. Cześć.
to nie ten.
Cześć. Krzyś jedzie?
Ten.
Ty, a ma taki ten wózeczek, taki ten, żeby mnie za sobą pociągnął? Nie ma?
Motorek?
Czy masz taki trójkołowiec na, na tył? Żeby się zabrał z tobą, nie?
Borys,
No to mój.
siadaj tam.
Siemanko. Siemanko.
No, także za, tam był jakiś zakład, żeby dla dzieci, żeby dla dzieci pieniądze dać, jak my się tam nie wprowadzimy.
Ej, a masz swój telefon? Ej, zobacz e, mój nowy TikTok, który ja wysłałem.
Słuchajcie, żadnych zakładów nie przyjmuję, ja nie, nie bawię się w, jak się nazywa, bukmacherkę, czy jak to tam, hazard.
Hazard.
Idź tam.
E, także zakładów nie, nie ten, nie, nie
Na dół.
Ale ja kiedyś straciłem piętnaście na zakładzie.
robimy. No właśnie, także my, tak, także my jednak w zakłady żadne nie idziemy.
piętnaście tysięcy.
Co do dzieci, słuchajcie, teraz prawdopodobnie przyjedzie do nas, przyjadą do nas znajomi z Ukrainy, gdzie, gdzie na kilka dni prawdopodobnie będą potrzebować pomocy. Poczekaj, poczekajcie chwilę, Emil, weź wyłącz na chwilę. Wyłącz na chwilę.
A jak?
No zrób pauzę, no.
Normalnie? To będzie cięcie.
No to co? <laughs> Musimy wyłączyć. E, Przepraszam, bo musiałam tutaj porozmawiać z kolegą.
Z, z panem policjantem.
<laughs> Tak.
O, nowy.
E, także słuchajcie, właśnie na chwileczkę wyszłam. E, tak, przyjeżdżają do nas właśnie znajomi, gdzie będą potrzebowali na kilka dni się u nas zatrzymać. Wiecie, że mamy bardzo mało miejsca, ale pomożemy jak najbardziej, e, bo, e, bo pomagamy. E, słuchajcie, ostatnio pani, e, byłam w sklepie i stała pani. Ja wiem, że, te, że ci panowie przed tymi sklepami, to wiecie, zbierają na różne dziwne rzeczy e, i, i dużo osób nie daje. Słuchajcie, mi serce e, pękło, jak zobaczyłam kobitkę, starszą panią, która właśnie tam chodziło o leki, bo nie, a byłam w takim sklepie, gdzie nie było apteki, więc nie wiem dokładnie, o co tam chodziło. Ja, wiecie, no nie, nie doczytałam tabliczki, ale po prostu mówię, no nie, muszę tej pani dać pieniądze, nieważne. Sam fakt, że ja jeszcze byłam z Borysem i mówię, słuchaj, słuchaj Borys, mówię, wyobrażasz sobie, że mówię, że taka pani mama dała pieniążki, tak, żeby, żeby miała na coś, e, bo słuchajcie, no kurczę, no ja sobie nie wyobrażam, w taki, bo to była godzina już popołudniowa jakaś, e, gdzie e, taka kobietka powinna być sobie w domu i odpoczywać, tak, a nie i sobie przed telewizorem spędzać miło czas, a nie stać pod sklepem e, i zbierać pieniądze, bo, e, No potrzebuję ich, także kurczę, no serce mi pękło, mówię, nie, nie, nie ma takiej opcji. Wyszłam z zakupów i od razu jej kupiłam, e, znaczy dałam pieniądze. E, I to było już nie pierwszy raz, bo nieraz tam też dawali, e, kupiliśmy, kupowaliśmy e, produkty, tak? Żywnościowe, nieraz całą reklamówę i to, i to, czy to w Polsce, czy w Anglii, także słuchajcie, ja się nie zakładam. <laughs> Jakby co. A o tym właśnie tu w Fordonie, ku wiatrakom, tak, czy, czy wiatra, wiatrak, wiatrak jakoś tak to się nazywa, tak, wiem, e, bo znajom, znajomej dzieci, dziecko też tam chodzi, także e, wiem, co to jest za instytucja też, także czy tam... Dobrze, lecimy. Tutaj znajomy właśnie śmiga na motorze przed nami. Z daleka mi możesz pokazać. Z daleka, o. Super ma też motorek. Dobra, sobie kupił i, i teraz właśnie mówię, śmiga. E, no to, to na tyle takiej gadki. E, właściwie Emil mówił, że jedziemy po Arka. Arek siedzi już z nami też. Niestety mikrofonu nie ma, więc go nie będzie zbytnio słychać.
Chyba że będzie krzyczeć.
Jestem obecny, jestem obecny. Chciałem powiedzieć, że w takim samym dresie jak ja Kizo się.
A my myśleliśmy właśnie, że, że właśnie ten twój dres ubierzesz.
Nie, nie. To on od święta jest na specjalną okazję.
<laughs>
<laughs>
Ale w sukience nie wyjdziesz.
Kur...
No ja mogę wyjść.
Słuchaj, jakby dużo łapek dali, dobry challenge by był. Kurna, lecę.
U Magdy tysiąc, tysiąc łapek, lecisz.
Lecę, lecę. Tysiąc łapek i lecę w, suk- w sukmanie, nie? Jeszcze nawet wybierzecie jaka, nie?
Co ty?
Le może być garsonka, tunika, kurna, mini, co tam chcecie, nie?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
<laughs>
Zaraz wrócimy. No siema, Sasza, jadę. A nie, słuchaj, zaraz zadzwonię. Hej, zaraz zadzwonię, oddzwonię.
To де ти там є?
Zaraz oddzwonię, daj mi dwie minuty.
Ki nie uczestnik.
No, tak, tak, także już znajomy też wyzwania.
Yy, to poczekaj, poczekaj, poczekaj. Magda Boaroc właśnie wrzucił na twoim kanale, że jak będziesz miała pod tym filmem tysiąc łapek, to bierzesz go, nagrywasz normalnie w sukience zakupy robi.
Że tysiąc łapek w górę i lecimy.
O Boże, naprawdę Arek?
W Biedronce, w Biedronce, lecimy w Biedronce.
W Biedronce.
Lecimy w Biedronce, Obojętnie w jakie, nie będziemy reklamować.
Nie, w Biedronce nie, inny sklep, Auchan, większy.
Sklep to sklep, nie?
Tak.
Ale, ale ty się...
Ja wierzę w to, że jeszcze będę autografy z tego rozdawał, nie?
<laughs> O, to zobaczymy, to jest dopiero challenge. To zobaczymy, czy chociaż jeden rozdasz.
Ale zobaczcie, to też dobrze, bo Arek sukienkę założy, a ja z
Będziemy cię kręcić na dwie kamery.
No.
kolei, widzicie, ja bez sukienki, bez sukienki, ja chodzę bez, no, nie chodzę w sukienkach.
Ale coś tam masz, to coś tam mi kopsniesz jakby co.
O kurczę, czy ty się zmieścisz?
<laughs>
<laughs> Wejdę.
Ja wiesz, to, że, a, to, że przytyłam, to tak, wszyscy już wiedzą, tak.
<laughs> Dlatego, słuchajcie, zaczęłam znowu wchodzić na orbitreka, żeby trochę zrzucić. Ja też to widzę, także yy, dobrze, pi- dobrze, piszcie, piszcie tam.
I ja to czuję.
E, możecie pisać oczywiście, e, co nieco przybrałam, w ciąży nie jestem już, jak wiecie, już też wam mówiłam. E, ale teraz, słuchajcie, no taka zima, widzicie.
Ale ten, po, po, że przerwę, a, ale po ślubie jesteś, a mówią, że po, po ślubie to się zgrubnie, nie?
No tak mówią, nie?
Tak mówią.
Tak mówią.
<laughs> Że facet też po, po ślubie zgrubnie. Dlatego, dlatego ja, ja miałem ten, yy, no, kurwa, garnitur z przyjęcia.
Nie, tak już był jakiś taki...
Się wcisłem, <laughs> żeby zaoszczędzić.
<laughs> No, ja też właśnie mówię, tak jak ten, to, to w ciuchy, wiecie, się wchodziło. Teraz mówię, o kurczę, trochę tam jednak się przybrało, ale dam radę. Także tylko e, ograniczyć słodkości albo do, do zera, o tak, z owoce, tam też jest cukier, także to mi starczy, nie? No ale jednak e, ja uwielbiam, tak jak wiecie wszyscy tutaj, że ja uwielbiam. Emil, teraz tak robisz, tak weź. Ja uwielbiam słodkości.
Ja uwielbiam kokos.
E. No, ty też uwielbiasz, ja wiem.
Nie, ja się więcej.
O, Borys też lubi, no tak, tylko że słodkości są niezdrowe na zęby, na wszystko.
Jest zdrowe. Jakie są zdrowe, halo?
Jakie są zdrowe? Borysek, jakie są zdrowe, co?
Gdzie to od wuja, to od wujarka, co przynosi, są najzdrowsze. <laughs>
<laughs>
Eee, tata je czasami.
Ale... A nie wiem, co tata je czasami.
Tata po dziewiętnastej nie je już.
No.
Nie,
<laughs> Już
<laughs>
czekolada on je.
nie. Już nie po dziewiętnastej.
Emil właśnie, no.
Czekolada on je. Wszyscy, on jest grubaskiem.
Ta.
Na razie jeszcze tak.
Tata nie jest grubaskiem.
Ty jesteś...
Tata też
On jest.
Ma budowę atletyczną.
zaczął właśnie, mówię, no, ćwiczyć. Bo rzeczywiście potem, słuchajcie, gdzieś na plażę się wyjdzie, a tu pierwszy będzie, co to się mówi, brzuch pierwszy, tak?
Jak w Ławie byliśmy na plaży.
Nie, yy, po, pozdrawiam i bardzo mi się spodobał jeden komentarz.
Nie.
Arek, ty będziesz chciał kobiecie pokazać ciastko, a tam tylko pączek.
<laughs>
<laughs> Jakieś ciebie ciastko, a tam tylko pączek.
No widzisz?
No.
Ty, a ja w ogóle go nie zajarzyłem czytając go?
No, tam był, no, był, był. A raz będziesz chciał pokazać kobiecie jakieś ciebie ciacho na plaży, a tam tylko pączek. <laughs>
Ojejkuś. Nie, rzeczywiście, słuchajcie, ja nigdy nie musiałam dbać o dietę żadną. Nawet teraz, słuchajcie, no nie ma, nie mam diety, nie wiem, jadę to. Nie mam diety żadnej, tylko po prostu mówię ograniczyć słodkości i trochę więcej y, y, ruchu. I będzie wszystko y, grało. Ale mówię, teraz też się ładna pogoda robi, także Także spoko. A nie wiem, dlaczego tutaj jest...
Ładnie, ładnie, no.
Aha, myślałam, że skręca, widzisz?
Nie, nie wyłączył tego kierunku.
Nie wiem, czy on e, zajarzy.
Słabym motocyklistą.
W żywiole jest.
To się zdarza słabym motocyklistom.
Znaczy, no... <laughs> Tak nie mów, Emil.
Jak nie mów, no tak, no bo palec się dusi parokrotnie na spust migacza, nawet jak tak odruchowo od czasu do czasu, wiesz? Jakby się dużo kilometrów zrobiło, to by się wiedziało, o co chodzi. Bo tam masz taki guzik, który wciskasz, nie musisz go cofać, tylko go wciskasz, nie?
Mhm.
Znaczy w każdym wciskasz, ale ja zawsze wciskam jadąc.
Mhm, mhm.
Bo można, wiesz, narobić kłopotów takim migaczem włączonym.
Ja nie wciskam, ja odkręcam manetkę. <laughs> Ja odkręcam manetkę.
Ja też odkręcałem i znalazłem się przez to w sądzie, dlatego już nie odkręcam.
Nie, motocykle fajne, ale bardzo niebezpieczne, to każdy wie. Chociaż tak jak tutaj właśnie w większości przypadków winę ponoszą e,
<laughs> Nie wiadomo kto.
kierowcy samochodów. <laughs> Się śmieję.
No to tak nie wiadomo, nie do końca.
Nie, nie, ale, ale sporo też jest takich rzeczy, że kurczę, e, kierowca samochodu po prostu nie, nie zauważył, ale też prędkość motocyklisty i, i to...
No pre, słuchaj, prędkość do, dopiero wtedy, jak jest udowodniona. Nigdy nie wolno powiedzieć, że była jakaś prędkość.
No nie, no nie, nie. No.
Bo kodeks drogowy zakłada, że jechałaś z odpowiednią, z, odpo, z odpowiednią prędkością.
Że... No tak, ale zobacz, miałeś... Tak, ale miałeś dwa wypadki nie z twojej winy yy, i samochód w ciebie, także no...
No to fakt.
No i no całe szczęście, że, że nic się poważnego nie stało oprócz tej zdartej skóry.
Do kości. <laughs> Ale fajnie.
No tak, ale nie miałeś, wiesz,
Połamań, no bo ja jak Terminator, ja się nie łamię. Tylko zdzieram.
Nie, ty... Ale mama chyba łamie się, bo mama miała dwa, e, dwa kości złamane.
Dwie kości, no.
dwie ręce. Tak, ja miałam dwa nadgarstki złamane, spadłam u nas na górkach. Słuchajcie, tu w Fordonie, tak jak widzieliście, są górki. I kiedyś za dzieciaka się chodziło, ja byłam ze znajomymi z klasy, z podstawówki, tam nie wiem, dziesięć lat bodajże jakoś tak było miałam. Mhm. No i co się okazało? Okazało się, że poszłam, tam było drzewo, nie drzewo wisielce, już pewnie i tak wam to mówiłam, no ale jeszcze raz wspomnę, jeśli ktoś tam nie wie. No i na takim drzewie, słuchajcie, się yy, lina była i chciałam się bujać, nie huśtać.
Zamknięty.
No i okazało się, że drzewo stało na górce, górka taka jak yy, Zbity, co to było?
Ej, a raz ja jeden raz miałem łeś
Tak jak beton. Emil, co to tam było? Ja już zapomniałam.
Zbity koń.
<laughs>
e, złamany.
Miałem nos i szczękę.
Nie, dobra, nieważne.
I żebro.
Tak, glina, przepraszam, już wiem, glina, zbita glina.
No, wszystkie najgorsze. Nos, szczęka, żebro.
No i jak upadłam, to wiadomo, nie czułam ani nóg, ani rąk. Całe szczęście, no i krew tutaj mi leciała, gdzieś tam miałam
Czemu?
Że cały czas tak robię.
roz, rozciętą wargę, czy, czy jakoś tak.
Nie, ja mam tu pęknięte. Tu, między siódemką a ósemką.
No i e, całe szczęście,
Bo mi tak wisiała.
Tutaj mam dziwne uczucie, bo
Jeść nie mogłem.
ca, całe szczęście, nic się, e, oprócz rąk, e, nic się tam innego nie stało, no ręce dwie w gipsie.
tutaj są jak kości są rozróżnione, że musisz tak
A gumę jadłeś ostatnio?
Przeżyłam.
No nie powiedziałbym, czy się nic nie
Często?
Emil, tam
stało.
No to zakwasy możesz mieć na żuchwie od gumy.
gadają, to nie wiem, czy będzie słychać.
Od, od zgryzu.
Tam będzie słychać.
No.
Przesiliłeś.
Wyłączyłeś ten mikrofon, jak tam rozmawiasz?
Ups.
<laughs> No właśnie.
A wszyscy...
Teraz wszyscy nasi kochani będą słyszeli, o czym rozmawiam.
No. <laughs>
Wszyscy będą słyszeć, o czym Borys rozmawiał.
Bo ja tak chciałam robić, bo ja chciałam tak robić.
Będą znali nasze sekrety.
O, kurde.
No, my tutaj gadu gadu, a tam oni o czym innym i tak będziecie mieli taki miszmasz.
Ja, patrz głos. Tato,
Dobrze, słuchajcie, odezwiemy się już, jak będziemy na miejscu, bo teraz ja już jadę, tutaj gonię motocyklistę naszego. <laughs>
jak ty złapiesz go, będziesz mieć milion dolarów.
Do, dojedziemy i wtedy... Uj, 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 uj.
Ała! A!
No są te garby tutaj co chwilę. Dla bezpieczeństwa, bo pełno domów dookoła. A tą drogą, co teraz jedziemy na Czarnówko, to koleżanki babcia, słuchajcie, mieszka i, i tutaj ma rodzinkę i my jako za dzieciaka, za dzieciaków, o, jeździ, chodziliśmy, słuchajcie, autobusem można było dojechać kawałek, a resztę trzeba już było pieszo. A teraz samochodów tutaj, no normalnie taki ruch, że szok. Jest niedziela, a samochodów mnóstwo jedzie. Eee, tak jak na Zamczysko właśnie tu się jedzie, no. A kiedyś właśnie tędy całą drogę potem pieszo chodziłyśmy. Ja mówię, Jezu, fajne czasy były, naprawdę fajne. Dobra, Emil, e, zobaczymy się już w Myślęcinku. Dobra, dojechaliśmy. Kurczę, założyłam przed chwileczką bluzę, a tu słońce wyszło piękne znowu. Także y, będę się pewnie rozbierać i ubierać.
Czemu samochód przestawiłaś?
Ponieważ tam się płaci pięć złotych, a tutaj się nic nie płaci i y, jest parkometr czy coś takiego nieczynny. Y, I nie wiem, gdzie po prostu to zapłacić, a nie chciałabym dostać mandatu.
No tak, bo tam jest napisane, że gdzieś trzeba iść.
Gdzieś znaleźć kogoś, tak, y, od parkingu, a od parkingu tutaj nikogo nie widzę, wiecie, pewnie pochowani, a potem, potem się okaże, że trzeba zapłacić pieniądze, bo mandacik przyjdzie, także było tutaj miejsce, wolałam przestawić. Chodź, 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 chodź szybko. Ech. Mnóstwo ludzi, jak zwykle tutaj. No bo mówię, fajna miejscówka i motory, i można sobie posiedzieć i sobie coś tam przekąsić i różne atrakcje, także będziemy śmigać. O, już mi pies tutaj piszczy, także muszę też uciekać. Już, Maksiu, już jestem.
Ja już przeżyłem to.
Wi- widzimy się za chwileczkę. Jesteśmy na deptaku. <laughs> Na deptaku. Tam zobaczcie, bo <laughs> Borys z Arkiem szaleje. Och, Borys przed chwileczką na hulajnodze elektrycznej, na zwykłej hulajnodze, bo od koleżanki też miał. I teraz rolki już założył, także wiecie, to za chwilę mu się znudzi i do plecaka je weźmiemy. Max z kolei spotyka mnóstwo piesków po drodze, bo tutaj jest naprawdę tak, każdy idzie z pieskiem, na rolkach, na rowerach jeżdżą. Specjalna wyznaczona linia właśnie. Fajne góreczki, że można sobie też właśnie zimą zjeżdżać z sanek. Ja nie byłam w tym roku, Emil był z Borysem w tamtym roku, bo tak akurat śniegu było sporo i, i wykorzystali to. A my sobie co? My sobie jedziemy na taki spacer dookoła, nie wiem dokładnie jeszcze gdzie. Tutaj różopole było też. No nie, no fajnie, fajnie rodzinnie tutaj można spędzać czas, nie? Ludzie przynoszą i koce, i jakieś tam pikniki, <laughs> oni szaleją. O. Muszę zaraz właśnie Borysa za rączkę wziąć, póki, o, póki co to <laughs> Arek z nim, <laughs> z nim walczy. Bo Borys tam uczy się dopiero jeździć, już w, tam, w tamtym roku też troszeczkę, o, już leci tutaj do nas. Dobrze, nie będę wam e, tutaj więcej e, opowiadać, bo, bo co tutaj, co tutaj opowiadać, jest pięknie. Zobaczcie, pole puste, tam ludzi na początku było sporo, bo i można sobie kupić jedzenie, i lody, i karkówki, i kiełbasy, wszystko co tam e, ktoś chce, i gofry, także
Idziemy, chodź.
Nie, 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 nie.
Także właśnie ludzie sobie robią też właśnie pikniki, nie? Także sobie przynoszą swoje jedzenie i się roz, rozkładają tutaj na trawie, bo jest naprawdę pięknie. Wiem też tutaj, że można zwierzęta gdzieś, gdzieś oglądać, nie? Arek jest coś, nie? Ze zwierzętami.
Tu? Zo jest.
No, zoo jakieś, także my nie byliśmy, ja byłam jako za dzieciaka, to pamiętam jakie zwierzęta były, ale tak jako teraz to nie byłam. E, ale jeszcze będzie okazja, bo dopiero lato się zbliża. Także e, na pewno jeszcze gdzieś tutaj pójdziemy, e, bo to jest bardzo, bardzo dużo. Ja nawet mówię, nawet
A możemy dzisiaj iść do Park siedemnaście czy do Family Park?
nie, nie idziemy ani do Parku siedemnaście, ani do Family Park. Co ty rzuciłeś, Borys?
E, kupa.
A potem się przewrócisz. Dobra, to...
Teraz co? Dużo pole.
No właśnie też, nie? Różopole to imprezy były zawsze.
Ej, potrzymaj moją rękę.
Zawsze, ale to już też było dawno temu, także naprawdę no musimy...
Potrzymaj moją rękę.
Musimy częściej tu przyjeżdżać i właśnie... Yy... Aha, pierwszego też tutaj będzie otwarcie sezonu motocyklowego, tak?
No, no.
No, no właśnie tutaj też, właśnie tutaj w Myślęcinku zjazd motorów. My akurat niestety nie będziemy mogli przyjechać. Po pierwsze nie mamy motoru <laughs> już, a po drugie idziemy na przyjęcie. Także jest, mamy przyjęcie, także o, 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 wszędzie psiaczki. Mnóstwo, uważaj Emil też, mnóstwo rowerów, rolkarzy wszystkich. Dobrze, to się trzymajcie. Taka ode mnie dzisiaj wrzutka dla Was. <laughs> Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Buziaki, pa.
Mama! Dlaczego nie poszliśmy na pole?
A gdzie na pole?